Panie pośle, europośle, gospodarzu dzisiejszego spotkania, panie marszałku, przedstawiciele władz centralnych, także posłowie do Sejmu, do także Sejmu parla- Parlamentu, yy, przedstawiciele władz samorządowych, pani prezydent miasta Ostrowa, panowie i panie. Przyszło mi w udziale dzisiaj złożyć krótkie życzenia i też pobłogosławić opłatek, który jest na stołach. I czynię oczywiście to w imieniu księdza biskupa Edwarda, którego jestem biskupem pomocniczym, a który, który po przebytej chorobie, właściwie nowotworowej, ciągle jeszcze wymaga kuracji. Chciałbym w nawiązaniu też do przemówień, do słów, które tutaj padły, dopowiedzieć kilka słów życzeń. Może to, co nasuwa mi się na pierwszym miejscu, to jest ta myśl, która właściwie też wynika z przemówień, bo one dotyczyły przyszłości. Była też mowa, słowa padły też o nadziei. I przyszłość, nadzieja, ona, jeśli chodzi o człowieka, wyrasta przede wszystkim z wyboru. Człowiek przez konkretny wybór coś przyjmuje i coś odrzuca. Właśnie ten mandat zaufania, on był brany poważnie. I żeby też był brany z odwagą właśnie i z radością. Niech Pan Bóg błogosławi wszystkich. Za chwilę też pobłogosławię opłatki, jeśli Pan poseł pozwoli. Teraz pobłogosławię opłatek, który jest na stołach. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech zstąpi na was i ten opłatek pozostanie na zawsze. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Szanowny Panie Prezesie, Panie Marszałku, wszyscy zaproszeni goście według ich godności. Chciałam bardzo serdecznie podziękować za to zaproszenie, za możliwość spotkania się z Wami i powiem bardzo, bardzo króciutko. Ja nie mam w klapie zielonej koniczynki, ale żeby wyrazić swoją sympatię do Polskiego Stronnictwa Ludowego, założyłam dzisiaj zieloną bluzeczkę. Co prawda jest ona jasno-zielona, ale zawsze.
Szanowny Panie Prezesie, chcę tylko jako prezydent miasta powiedzieć, jak wielką nadzieję pokładam we współpracy z parlamentarzystami, z przedstawicielami Urzędu Marszałkowskiego dla dobra mojego miasta, dla dobra naszego miasta, dla dobra aglomeracji kalisko-ostrowskiej. Wierzę w tę dobrą współpracę między nami, w dobrą rozmowę, w rozwiązywaniu problemów naszych mieszkańców. Ksiądz biskup tak pięknie powiedział o zwykłych ludziach. Tak, ci zwykli ludzie są najważniejsi i musimy o nich zawsze, każdego dnia, w każdej godzinie pamiętać. A teraz, Szanowni Państwo, ja tu przyszłam z kwiatami, które chciałam wręczyć Pani Senator, Pani Minister, nie jako prezydent miasta, ale jako Beata Klimek. Angeliko, zawsze byłaś dla mnie wzorem kobiety, która potrafi sięgać po ważne cele i realizować te ważne cele. Byłaś dla mnie doskonałym przykładem na to, jak można skutecznie zawalczyć o pozycję kobiety we współczesnej polityce, we współczesnym samorządzie, we współczesnym świecie. Bardzo Ci sekundowałam, bardzo się cieszyłam z każdego Twojego sukcesu. A ten sukces, który stanie się w poniedziałek, ale który już dziś możemy świętować, jest dla mnie nawet trochę osobistym sukcesem. Bardzo Ci tego gratuluję, bardzo Ci sekunduję i mam nadzieję, że wszystkie kobiety będą takich sukcesów mogły doświadczać. Wszystkiego dobrego, Angeliko.
Szanowni Państwo, jest nam niezmiernie miło, że akurat w Ostrowie Wielkopolskim pani senator, pani minister, tu się wszystko zaczęło. W związku z tym w imieniu przede wszystkim wszystkich kobiet, które trzy i pół roku temu oddały swój głos, w imieniu wszystkich kół gospodyń wiejskich, w imieniu Stowarzyszenia Kobiet Wiejskich chciałam pogratulować tego, że podjęła się Pani tej trudnej drogi, drogi w polityce, która jest naprawdę z wielkimi przebojami. Natomiast życzymy dalej tej odwagi, którą Pani ma. Będziemy Panią wspierać na każdym kroku. Myślę, że wszyscy tutaj obecni także dołączą się do tych życzeń. Pani senator, pani minister, od poniedziałku jesteśmy z Panią na dobre i na złe.
Koleżanki i koledzy, szanowni państwo, drodzy przyjaciele. Ten moment, ta chwila to dla mnie ogromne wzruszenie, bo nie spodziewałam się dzisiaj tego. Ale bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za ten cały czas, który mogliśmy pracować, współpracować i działać wspólnie. Dziękuję za to, że mam takich dobrych ludzi wokół, przyjaciół, którzy mnie wspierają. I wiem jedno, jestem senatorem Rzeczypospolitej Polskiej z tego okręgu. Zostanę senatorem Rzeczypospolitej Polskiej, chcę, będę służyć Wielkopolsce. Dzisiaj ja jestem dumna z naszej Wielkopolski i mam nadzieję, że Wielkopolska będzie dumna ze mnie. Mam nadzieję, że będziemy razem współpracować w tym dwa tysiące piętnastym roku, ale działać tak, aby nasze cele mogły tylko łączyć ludzi. Zawsze wyznaję jeden cel: wymagać od siebie, działać dla innych. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia życzę.
Dziękujemy właśnie jeszcze raz. Przepraszamy koleżanki i kolegów, że musimy dokonać kolejnej zmiany, którą zapowiedzą właśnie przed chwilą powiedzieli na ucho, że to, co ma być istotą tego występu, miało kończyć naszą część oficjalną, musi się odbyć teraz, ale to już prowadzący.
Dokładnie. Zapraszam serdecznie na scenę Big Band Powiatu Ostrowskiego pod kierownictwem pana Roberta Matuszewskiego, który wykona dla nas piękny repertuar. Zapraszamy serdecznie.